Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Camper. Dzisiaj będziemy aktywo- aktywować i instalować Windows siedem Professional. On jest już w tym O L G. Ale ja wykorzystam bardziej profesjonalny sposób. To nie będziemy aktualizować systemu. Widać, to jest Vista Business. Sobie tutaj o. Jak widać, Preparing Boot List, U S B C D. I instaluje się, zaczyna się instalować Windows siedem. O, tutaj jakiś, tutaj trochę wolniej. I jak widać, boot tutaj się szybko działa. Tutaj, o. Y, to jest na monitorze Yamaha. Jakoś tak. Taka trochę dziwna nazwa. I nam się już tutaj, y, kończy loading files, czyli że kopiuję fi i, i startuję sobie Windows siedem. Oczywiście to podzielę na części, bo co? Nie będę całego długiego ciągu. Dobra, pierwsza część to jest ta. Klucz produktu tu się pod koniec wpisuje. Windows siedem, Windows siedem. Dobrze. Instalator rozpoczyna pracę. Właściwie jest wszystko, no można powiedzieć, w normalnym świetle. Jak widać tutaj tu, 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 więc tutaj o, akceptuję postanowienie licencyjne, niestandardowa i tutaj zabawa z partycjami.
Więc sobie utworzymy nawet nową. Albo nie. Weźmiemy sobie tak, jak jest. I tutaj właśnie rozstaniemy się na trochę, bo tutaj jest najdłuższa część tej instalacji. A więc spotkamy się po tej najdłuższej części. Siema i cześć.